Witajcie serdecznie, moim dzisiejszym gościem Rubens. Nieprzypadkowo spotykamy się, ponieważ pretekstem tego spotkania jest nowy utwór. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Ale zanim zaczniemy o nowym utworze, chciałabym wrócić do pewnego tematu, którym nurtuje mnie od długiego czasu. Wszyscy pytają cię o to, że jak to jest, jak dochodziłeś do tego, że w końcu odważyłeś się śpiewać, że to 10 lat, czy tam nawet więcej minęło, zanim wydałeś album o utworów, piosenki, których nikt nie chciał. Ja zapytam cię o teraźniejszość, a nie o to, jak to wszystko się budowało. Czy ty jesteś w tym momencie zadowolony z tego, gdzie jesteś, co robisz i że wreszcie te piosenki <laughs> ujrzały światło dzienne i możesz się nimi pochwalić?
Nie potrafię odpowiedzieć negatywnie na to pytanie. W sensie, no, jakbym nie mógł być zadowolony. Ja mimo wszystko zacznę od początku, że tak naprawdę ja nigdy nie miałem ciśnienia na to, żeby być na froncie sceny i wcześniej nie śpiewałem, nie pisałem tekstów. I to wszystko jakoś się spontanicznie tak naprawdę wydarzyło w czasie pandemii i dzisiaj jak już jestem na tym froncie, śpiewam swoje piosenki i jestem wokalistą, liderem tego projektu, to jest mi bardzo dobrze <laughs> generalnie. A tak jak mówię, w ogóle w to miejsce nie dążyłem, znalazłem się trochę przypadkowo i jest mi zajebiście tutaj.
Ale wiesz, że życie składa się z takich przypadków, o których kompletnie byśmy nie myśleli, a później się okazuje, że to jest to miejsce, do którego mimo wszystko gdzieś los nas skłonił i powinniśmy się tam znaleźć.
No tak, ja zdecydowanie złapałem gdzieś wiatr w żagle w czasie pandemii, jeżeli chodzi o pisanie piosenek. Później jeżeli chodzi o wydanie pierwszej piosenki, czyli o Wszystko OK. No i to wszystko tak swoim jakby naturalnym, niespodziewanym ruchem się zaczęło dziać i dzisiaj jestem bardzo szczęśliwy z tego, co się wydarzyło.
Czy masz jedną osobę, która jakby zainicjowała to wszystko, czy to się stało przez jakąś grupę ludzi, że do tego doszło?
Zależy, co masz na myśli, bo ja piosenki zawsze pisałem. W pandemii zacząłem śpiewać i zapisać teksty, ale jest pewna osoba, która nadała temu taki ruch jakby formalny, że ja nie wiem, w nieskończoność nie gromadziłem tych demówek, szkiców piosenek u siebie na dysku, na komputerze i to jest to na pewno Arek Sitarz, znany jako raz, który pracuje w wytwórni, w która mnie wydaje. I on przypadkowo te piosenki znowu u innego naszego kolegi wspólnego, czyli u Mroza, przypadkowo Łukasz mu puścił moje piosenki, bo z Łukaszem się dosyć często wymieniamy piosenkami i on na zasadzie zaraz, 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 co to jest, puść mi to jeszcze raz. I usłyszał to i odezwał się do mnie na Instagramie i ściągnął mnie po prostu do wytwórni.
Okej, a to...
Więc jeżeli ktoś, kto nadał temu formalny taki ruch całej tej przygodzie, to jest to Arek na pewno.
Okej, a jeżeli zapytam teraz jeszcze szybciutko o Mroza, skoro już o nim wspomniałeś, czy wy się często tak wymieniacie, że na przykład, nie wiem, ty napiszesz coś fajnego, mówisz, dobra, nie pasuje to do mnie, Mrozu, zobacz, może ty byś to chciał? Czy tak się dzieje między wami, czy nie?
Od zawsze się w zasadzie wymieniamy spostrzeżeniami, wysyłamy sobie rzeczy, nad którymi pracujemy, trochę żeby się poradzić, trochę żeby się pochwalić, trochę żeby wymienić w ogóle doświadczenia i to trwa w zasadzie cały czas. Ostatnio to więcej ja Łukaszowi wysyłam rzeczy, bo ja pracuję nad drugą płytą, a Łukasz jest zajęty mocno swoimi projektami, teraz męskim graniem i wszystkimi innymi, więc on mocno ciśnie koncertowo w obecnej chwili.
Dobra, to pogadajmy teraz o tym, co się będzie, właściwie co się nowego dzieje u ciebie, bo nowy singiel, Pantera Disco.
Pantera Disco, zdecydowanie.
Skąd to się wzięło? W ogóle przyznaję szczerze, <laughs> że po przesłuchaniu tego numeru z tekstu jestem w stanie wyobrazić sobie, jak to musiało wyglądać cała ta historia, która jest zawarta w tym utworze.
To ja się tutaj zamieniam w słuch w takim razie.
Nie, ja ci nie będę opowiadać o twoim własnym utworze, proszę cię. <laughs> Natomiast widzę tutaj pewne, powiedziałabym, rzeczy, które mogły się wydarzyć w twoim życiu. Tłumacz się. <laughs>
Tak, w moim życiu, tak jak właśnie wspominałem przed chwilą, wydarzyło się bardzo dużo na przestrzeni ostatnich 2 lat. W życiu prywatnym, w życiu zawodowym i no w ogóle tak naprawdę mam wrażenie, że od czasu pandemii moje życie po prostu stanęło na głowie w takim pozytywnym ujęciu bym to tak określił.
Dobrze, ale tam są takie wątki jak na przykład w numerze Pantera Disco. Albumy ze zdjęciami, palenie papierosów, piękna <laughs> dziewczyna, zielona trawa i różne takie rzeczy. Oczywiście trawa w pięknym parku. I to się składa w jedną konkretną całość. Kiedy powstał ten utwór? Proszę cię, powiedz mi, że to było na przestrzeni tych 2 lat, ale gdybyś miał sprecyzować mniej więcej, kiedy te doznania, o których słyszymy w tym utworze, kiedy to powstało?
Jest to 2023 rok.
Okej, czyli to jest świeży, świeży temat.
Tak, to jest zdecydowanie już nowy powiew, że tak powiem, nowy wiatr w żagle.
Okej, rozumiem. Ten uśmiech rozanielony na twojej twarzy też wiele tłumaczy w tym temacie. Natomiast tutaj też nasuwa się pewne inne pytanie, bo jeżeli pojawia się singiel, to oczywiście trzeba zapytać o to, co dalej, bo singiel zwykle jest zapowiedzią większej całości. Jak wygląda praca?
Pantera Disco i w ogóle jakby ten singiel to jest trochę mimo wszystko takie domknięcie rozdziału potocznie zwanego album debiutanckim. Mimo wszystko, mimo tego, że ten numer ma zupełnie moim zdaniem inny vibe niż piosenki, które były na mojej debiutanckiej płycie, niż piosenki, które były na mojej epce, ale i tak uważam, że jest to po prostu, jest to taki happy end liryczny, bym to tak może określił, jeżeli chodzi o album debiutancki. I trochę takie już puszczenie oka do odbiorcy mojej muzyki, że pracuję nad nowymi piosenkami usilnie. No i na pewno ta druga płyta się wydarzy.
Ale jeszcze nie będzie żadnych statementów, kiedy dokładnie i tak dalej. Na dzisiaj jest Pantera Disco, czyli taki pomost pomiędzy płytą debiutancką, domknięcie tej płyty debiutanckiej i pomost pomiędzy jedną płytą a drugą.
Ale nie będziesz trenował za bardzo tej naszej cierpliwości, prawda? Bo teraz oczywiście przychodzi sezon letni, będzie można cię usłyszeć w wielu miejscach.
Tak naprawdę ja trenuję swoją cierpliwość, bo już jakby wiesz, cały czas pracuję nad piosenkami, cały czas robię i już ja chciałbym uderzać jakby z nowościami, ale trochę mnie zatrzymują teraz zobowiązania koncertowe i muszę te siły i plany jakoś tak rozłożyć w czasie.
Przyznaję, że to jest chyba najgorsza część, jeżeli chodzi o muzyków, czyli to trzymanie języka za zębami, trzymanie wszystkiego w tajemnicy, żeby się...
Mhm.
Właśnie, i widzę też ten uśmiech na twojej twarzy po raz kolejny, <laughs> że chciałbyś powiedzieć oczywiście więcej, co się wydarzy, jakie pomysły na to wszystko, co w przyszłości.
Tak, tak.
Natomiast czy możesz zdradzić chociaż tyle, czy w najbliższym czasie tym koncertowym już będziesz chciał troszeczkę dzielić się takimi nowymi utworami, być może czymś, czego jeszcze nie słyszeliśmy?
Zobaczymy, zobaczymy. Tak naprawdę sytuacja koncertowa w moim przypadku jest bardzo świeża, bo w zeszłym roku zagrałem tylko kilka koncertów, zagrałem trasę i w sumie to jest pierwszy rok i pierwszy moment, kiedy ja wyjeżdżam na zagrać festiwale, więc i dla mnie, i mam wrażenie dla ludzi, którzy mnie wcześniej nie słyszeli na koncertach, a jest ich zdecydowana większość, to jest, chciałbym tak naprawdę położyć taki nacisk na tą płytę debiutancką, bo po prostu jej jeszcze jakoś za dużo nie grałem na żywo, więc to na pewno to. Na pewno pojawi się singiel Pantera Disco, czyli coś, czego nie było na pewno wcześniej na moich koncertach. I jest plan, żeby zagrać te piosenki też, których nie graliśmy do tej pory z mojej płyty i z epki, ale to się prawdopodobnie wydarzy dopiero na trasie jesiennej i jeżeli coś mogę tutaj właśnie trochę zdradzić, to na pewno będzie to trasa na jesień koncertowa też.
Okej, czyli widzimy się wtedy już w takim mniejszym kameralnym gronie, nie festiwalowym.
Tak, dokładnie.
Dobrze. Jeśli jesteśmy przy temacie festiwali, ja muszę cię zapytać o specjalny projekt, który nazywa się Polska Muzyka 1983. Przyznaję, jak tylko dostałam informację o tym projekcie, stwierdziłam, że to musi być naprawdę coś bardzo ciekawego, tym bardziej, że udało ci się do projektu zaprosić Brodkę, Mary z Polski, Kaja, Beata Kozidrak, Organek, Wojciech Waglewski, Zbigniew Hołdys, Waluś Kraksa Kryzys. To są ci artyści, którzy w tym projekcie wezmą udział. Opowiadaj szybko, co tam się wydarzy.
Akurat jestem świeżo po próbach generalnych do tego projektu i już w najbliższą sobotę w Szczecinie na Męskim Graniu zagramy pierwszy koncert z tym projektem. Jakby ekipa, która zgodziła się zagrać na tych koncertach, goście, to jest pierwsza liga i albo pierwsza liga, albo legendy już też z pierwszej ligi.
Mhm.
Tak jak mówię, jestem świeży po tych próbach. Jest totalny ogień, jakby cały ten projekt przerósł moje wszelkie oczekiwania.
Co się wydarzy? No ogień, totalnie ogień. Ja jestem jakby... Chciałem zrobić coś specjalnego, zarazić jakimś specjalnym pomysłem ludzi i wpadliśmy z moim teamem na ten pomysł muzyki z 83 roku. Dzisiaj mamy, w tym roku mamy równo 40 lat od zakończenia stanu wojennego i wtedy jakby nie da się ukryć, że polska muzyka dosyć mocno ruszyła z kopyta, bo i festiwale, i legendarne płyty, czy to Bajmu, czy to Lady Pank, czy Maanamu oddziału zamkniętego były wydane właśnie w tym roku. I chcę sięgnąć do tych piosenek, częściowo zaprosić ludzi, którzy wtedy właśnie wydawali te piosenki, takie jak na przykład Beata Kozidrak, jak Wojtek Waglewski, Zbigniew Hołdys z projektem I Ching, ale też jakby ludzi trochę bardziej z mojej generacji, którzy w jakiś sposób interpretują ze mną i z moim zespołem piosenki z tego roku. Także ja się jaram totalnie. Ja już wiem, co tam się wydarzy. Będzie mocno, będzie gitarowo, będzie głośno, szybko, więc nie mogę się doczekać już w tą sobotę i w Warszawie 7 lipca.
Powiem tak, zapytałam znanych ci dobrze ludzi, twoich bliskich o to, co sądzą na temat tego projektu. Powiedzieli wprost, że takiego Rubensa i tak odważnego jeszcze nie widzieliście i nie słyszeliście.
O wow! <laughs>
Więc mówię, okej, to jest bardzo intrygujące, natomiast jakbyś mógł trochę zdradzić tych kulisy tego wszystkiego powstawania, skąd to się w ogóle zrodził taki pomysł, jak ci się udało namówić takie postaci do takiego projektu?
Z części z tych osób, które wystąpią na tym projekcie, oczywiście znam się jakby z koncertów, z branży, są to moi koledzy, koleżanki. Część osób nie znałem i musiałem ich zarazić jakby samym pomysłem, samą tą koncepcją i trochę chyba też mam wrażenie przekonać do siebie, do Rubensa, przekonać ich, żeby mi zaufali, że zrobimy to dobrze, że nie będzie tak, że wyjdziemy na scenę i będzie jakaś totalna klapa muzyczna. I tak jak mówię, po próbach, ja obserwując miny tych osób, których trochę musiałem do siebie przekonać i do tego projektu, który nie znały mnie prywatnie, nie znały mnie artystycznie, to widziałem, że są zadowolone, że też są zajarane. Też gadaliśmy po tych próbach, zawsze wymienialiśmy się, to wszyscy, że nie mogą się doczekać i że ogień.
Ale takie inspirowanie się nawzajem tego młodego pokolenia artystycznego i tego pokolenia, na którym się wychowaliśmy, bo jesteśmy w mniej więcej podobnym wieku. Właśnie jak takie zderzenia później, czym owocują, jeżeli chodzi o wspólne granie, wspólne próby? Czy macie jakieś pomysły na kolejne, nie wiem, projekty, czy po prostu na razie skupiacie się tylko na tym?
Na pewno w dzisiejszym dniu pęka mi głowa od tego, żeby dobrze przygotować ten projekt, żeby na pewno wszystkie rzeczy, które powinny być zapięte, zaplanowane, żeby się wydarzyły w najbliższą sobotę. I jeszcze dzisiaj nie wybiegam za bardzo myślami w przyszłość, żeby, jeżeli chodzi na przykład o jakiś inny projekt albo to, żeby zagrać ten projekt jeszcze raz, na przykład w jakąś, nie wiem, trasę z tym projektem, jakieś koncerty specjalne.
Ale już ktoś takie hasło gdzieś rzucił na próbach, że może by jakby pociągnąć to dalej, żeby coś zrobić. Ale póki co jakby muszę się skupić na tym, żeby dobrze to zagrać w Szczecinie i w Warszawie, a później pomyślimy. Absolutnie nie wykluczam tego i na pewno byłbym na maksa szczęśliwy, gdybyśmy to zrobili. Jeszcze, jeszcze kiedyś.
Okej, a kto najbardziej cię zaskoczył z tego zestawu artystycznego, jeżeli chodzi o współpracę?
Wszyscy mnie zaskakują, wszyscy goście mnie zaskoczyli bardzo mocno, bo jakby wnoszą bardzo dużo od siebie, ale no Beata Kozidrak. Beata Kozidrak to jakby diwa bezapelacyjna polskiej muzyki i no, ale nie chcę też jakby faworyzować tutaj, bo każdy z gości...
Artystka. Dokładnie. To nie chodzi o faworyzowanie, to chodzi chyba o takie, wiesz, największe zaskoczenie właśnie tej współpracy.
Tak,
Kto...
ale każdy z tych występów będzie miał swoją magię i każdy tam jakby zostawia 100% siebie i jest totalna moc.
Czyli na pewno Szczecin, na pewno Warszawa. Czy gdzieś jeszcze?
Szczecin i Warszawa.
Tylko.
Dokładnie. Najbliższa sobota w Szczecinie i 7 lipca w Warszawie.
A później zobaczymy, bo gdyby Państwo chcieli usłyszeć więcej, bo to mam wrażenie, że to jest taki...
Tak, gdyby się komuś spodobało, to proszę się dobijać do nas, upraszać, to wtedy kto wie, kto wie, kto wie.
Tak. Załatwimy, załatwimy, proszę Państwa, załatwimy, proszę się nie martwić.
Nie wykluczamy na pewno.
<laughs> Dokładnie. Chciałabym zapytać jeszcze o jedną bardzo ważną rzecz, bo jesteś strasznie zapracowanym człowiekiem w ostatnim czasie. Nowa muzyka, do tego festiwale, koncerty. Planujesz jakieś wakacje w międzyczasie? Czy nie ma na to czasu?
No niestety dopiero pod koniec sierpnia udało mi się wyskoczyć na wakacje i to chyba tyle, jeżeli mówimy o wakacjach. I to też będzie taki krótki, krótki strzał tak naprawdę. I tyle. Są jeszcze jakieś takie bardziej dalekosiężne, może gdzieś na koniec roku, na początek przyszłego roku, ale to zobaczymy.
A czego powinnam ci życzyć, kończąc naszą dzisiejszą rozmowę?
Czego powinnaś mi życzyć?
Tak.
Ja jakby uważam, że to jest takie moje postrzeganie tej historii bycia artystą i takiego, nie wiem, nagradzania siebie. Dla mnie największą gratyfikacją tego wszystkiego, co robię. I największy sens mi nadaje po prostu, jak widzę ludzi na swoich koncertach i wymieniam się z nimi energią, więc jeżeli czegoś mi życzyć, to po prostu coraz lepszych godzin na festiwalach, coraz więcej tych koncertów i coraz, no i jakby na trasach, żeby te trasy działały i żeby się spotykać z ludźmi i wymieniać wspólnie energią. Więc jeżeli pytasz, czego mi życzyć, to tego.
To ja ci życzę tej energii, tej adrenaliny, która wtedy się wytwarza, która jest po prostu nie do opisania i jest bardzo uzależniająca, jak wiemy. Ale uzależnienie od koncertów to jest akurat bardzo dobre uzależnienie.
I jest uzależniająca.
<laughs> Bardzo ci dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dokładnie. Również dziękuję. Mega mi miło.
Polecamy wszystkim oczywiście raz jeszcze najnowszy singiel Rubensa, czyli Pantera Disco. A po więcej trzeba będzie po prostu uzbroić się w cierpliwość.